Szanowni Państwo, znajdujemy się na oddziale onkologicznym Szpitala Miejskiego Specjalistycznego imienia Gabriela Narutowicza. I z tego miejsca chciałabym Państwa serdecznie zaprosić do tego, aby korzystać z programów badań profilaktycznych wczesnego wykrywania nowotworów. Badania te są niezmiernie istotne, ponieważ pozwalają na wczesne wykrycie nowotworu, a co za tym idzie, na szybkie podjęcie leczenia. W ramach tych badań możecie Państwo korzystać z badań kolonoskopowych, badań mammograficznych, badań cytologicznych, niezwykle istotnych w wykrywaniu raka szyjki macicy oraz badań niskodawkowej tomografii komputerowej. Wczesne wykrycie nowotworu umożliwia szybkie podjęcie leczenia, a co za tym idzie, znacząco zwiększa szanse na całkowite wyleczenie.
Czy profilaktyka jest naprawdę ważna w kontekście nowotworów?
Nowotwory złośliwe często rozwijają się latami, nierzadko na początkowym etapie nie dając żadnych objawów. Wczesne wykrycie choroby może uratować życie, dlatego niezmiernie ważne jest korzystanie z regularnych badań profilaktycznych. Im szybciej wykryjemy chorobę nowotworową, tym szybciej możemy wdrożyć skuteczne leczenie, co znacząco zwiększa szanse na całkowite wyleczenie.
Wczesne wykrycie raka znacząco zwiększa szanse na wyleczenie. Odpowiednia profilaktyka to klucz, dzięki któremu możemy znaleźć wszystkie niepokojące stany i zareagować na czas.
W styczniu wybrałam się na badania profilaktyczne. Zdiagnozowano u mnie nowotwór. Od stycznia przeszłam już chemioterapię, operację, radioterapię. Dalej korzystam z chemioterapii. Mam nadzieję, że niebawem będzie koniec mojego leczenia. To był trudny czas. Bardzo serdecznie chciałam podziękować moim przyjaciołom za wsparcie, ale nie byłoby mnie tu i teraz, gdyby nie badania profilaktyczne. Zachęcam wszystkich Państwa do badań profilaktycznych. To jest absolutnie priorytetowa sprawa.
Szanowni Państwo, hasłem naszej kampanii jest: rak nie poczeka, ty też nie zwlekaj. Dlatego badajcie się, korzystajcie z dostępnej oferty profilaktycznej w tym zakresie. Pamiętajcie o tych badaniach, pamiętajcie o tych terminach, dlatego że łatwiej i lepiej jest zapobiegać niż się leczyć. Dziękuję bardzo.
Zadbaj o profilaktykę, badaj się regularnie. Wejdź na www.krakow.pl i sprawdź szczegóły.